Siema, z tej strony Yokino, a to kolejny odcinek Zagrajmy w FTL. Dawno nie nagrywałem, no bo nie mogłem, ale dobra, zacznijmy. Aha, teraz mamy kolejny sektor, tak. NG kontra Mantis. Tutaj polecimy, będzie więcej bitwy. Bo narzekacie, że nudy, dla mnie to jest bardzo fajna gra, nie nudna. Dobra. Tutaj polecimy sobie. Zaatakujemy pewnie. Dobra, laserem po działkach. I styka. Mam pomysł, jak przejść tego bossa. Teleporter to nie jest jednak taka słaba rzecz, jest zarąbisty, można nawet powiedzieć. Oglądałem streama gościa, naprawdę wymiatał. Dobra, jeszcze jeden hit. To nie będę nawet rakiety tracił. Poczekamy. Dobra. 3 paliwa pewnie. Zaraz polecimy do sklepu, ale najpierw na dół. Zaatakujemy ich. Dobra, tutaj i rakietą. Rakietnicę i tak potem sprzedam, więc mogę strzelać teraz. Co jest, nie trafiłem? Lol. Ale się długo ładuje ten silnik. Co jest? Nie trafię tą rakietą? A bo oni mają drony, geniusz jestem. Geniusz jestem ja. To strzelimy tutaj w sumie. No i teraz mogę. To ma sens. Dobra, nara. O, wskoczyli mi. Nie fajnie. Dobra, także tutaj. Tutaj. Ty też.
Teraz, żeby jak najlepiej to rozegrać. Ty idź tu. Ty tutaj. Dobra. Idź tu. Ty tutaj. Fuck. Ten się bije, to tutaj. Ten jest full HP. Dobra. Może być. To jest kapitan. No kurde. W medbaya trzeba dać punkt. Dobra, teraz wy. Ty gościu też idź tutaj. To jest... Ty kim jesteś? Ty nie jesteś nikim. Więc idziesz tutaj, a ty do... Jako kapitan. I dobra, można skakać dalej. Sklep, zaraz. Może będzie teleport, to właśnie kupię. A, zaatakuję. Lepiej, opłaca się bardziej. Dobra, nawet tarczy nie ma, więc luzik. Nie, nawet nie będę rakiety tracił. O, dostałem trochę. Dobra, to w ogóle nie wiem, czemu strzeliłem w nicość. Kiedy mogę strzelić w broń. Ale dobra, ostatnia seria. Dobra, teraz tutaj, ty tu. Co jest? No. Jeszcze polecę tutaj, potem do sklepu, żeby jak najwięcej mieć kasy. Tu. I tu. W sumie to nic nie da. Silnik, chcą skoczyć, dobra. Przepraszam, że się tak nie odzywam czasami, ale no nie wiem, co mam mówić. O, co tak oberwałem?
Oh fuck. Dobra, przeżył. Nice. Ale fuks. No i cofnął się. Nie fajnie. Dobra. Rozwalony. 33. No, tyle mi chyba starczy. No nie. A nie, jednak mogę skoczyć, ale chyba będę musiał się bić. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze nigdy tak nie miałem. Jakiś jeden gościu, co to w ogóle ma być? Dobra, ma to słabe jest i tam i laserek zwykły. Spróbuję mu rozwalić, żeby nie mógł się wrócić. No fajnie, nie trafiłem. Miło, miło. Okej, tarcza rozwalona. Uuu, też mi przywalił. Dobra, to leć ty tutaj, gościu. A wy tu. Kurde. O nie, ktoś mi umarł. O nie. To chyba jeszcze gościu od silników. No to ładnie. Jest. Brawo ja, brawo ja. Zaraz kolejni pomierają, no ładnie. Dobra, pokonany, ale kurde. No i co, jeszcze nie ma tego sklepu, beznadziejnie. Nie wiedziałem, że tak będzie. Kurde, no. Jeszcze straciłem gościa cennego. Dobra, to ten tu poleci. No nie. Ale fatalny błąd. Dobra, skaczemy. No jeszcze do sklepu nie wskoczyłem. No kurde. Nie, zostawimy. Może mogę stracić takim sposobem jednego z moich członków załogi. Jakiś sklep by się teraz naprawdę przydał. Tych zaatakujemy.
Jedna tarcza, więc rozwalę go bez rakiety. Kurde, no nie mogę, no taki błąd. Wyskilowany już był gościu. Ta, zaraz ten umrze i to w ogóle już będzie. Możecie słyszeć w tle mojego brata i kolegę, bo drą ryja. Ale nie wiem, nie wiem. Dobra, wracaj się, wracaj się. Ty tu i ty tu. Dobra, użyję rakiety, bo mnie wkurzyli. No jeszcze jeden hit. Co, coś tu mam zepsute w ogóle? System dron. Dobra. Kolejny statek zniszczony. Distress, distress. No chyba polecę sobie tylko... Nie wiem, dobra, tutaj. Niech stracę. Quest. Fajnie. W następnym odcinku go zrobimy. Spróbuję, znaczy się. Pewnie, że pomożemy. Trzy bronie. Kurde, nie zatrzymałem. Dobra, teraz tutaj. I w broń. Aj. Dobra, 2 na 4. No nie. Nie może mi kolejny umrzeć. Wracaj na prawej. Dobra, z rakiety przyrobię. Słabą broń mam, bo tylko mam laser jeden. Więc słabo, słabo. Kusy jest od broni. Dobra. A ten od czego jest? Od tarczy, czemu ty tam nie idziesz, kolego? Dobra. Chyba ostatni strzał teraz będzie. Wróć się tu, dobra. Nie trafił rakietą, dobrze. No i dobrze, rozwalony. I jeszcze... O, i kolejną dronę dostałem. I to bardzo mocną, ale no... Nie wiem, czy będę jej używał. Od razu do wyjścia cisnę. No i tak mnie złapali już. Beznadziejnie. Jeszcze mają, no... Wyrzutnię taką mocną, podwójną. Boli.
To może użyję drona, ale co by tutaj... Nie, dobra, nie. Chociaż... No, to ma sens w sumie. Nie będzie mógł mnie trafić chociaż. No fajnie, ja też go nie trafiłem. Ani razu. Dobra, dostał w tarczę. I w broń raz. Kwantum drony przynajmniej się nie boi, że dostanę od niego mocno. Co jest? Zniszcz mu tę tarczę w końcu. Dobra. Ostatnia rakieta mi została. Fuck. Dobra, wystrzelę ją. No nie, jeszcze nie trafiłem. Potrzebuję jakąś lepszą broń, bo to jest lipa. Tylko z jednym laserkiem. W kule zamienię was. Ostatnie strzały, tak. I następny. I koniec. Jedna paliwa tylko. Dobra, widzimy się w... Nie no, to nara wszystkim. Do wyboru mamy Zoltan lub Civilian. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara, pa, cześć.